Hej, witajcie w nowym filmie. Zapraszam Was dzisiaj na film taki wyprawkowy. Musiałam już wyciągnąć wszystkie ubranka, jakie udało mi się do tej pory kupić, ponieważ muszę je przejrzeć i wtedy się dowiem, czy wszystko mam, co mi potrzeba, czego mi brakuje, jak to wygląda z rozmiarami. Skupiłam się na dwóch rozmiarach, 56 i 62. I myślę, że na początek te dwa rozmiary są wystarczające. Jedyne co, to zobaczę po prostu, z którego rozmiaru ile rzeczy mam i żeby to jakoś wyrównać, no to po prostu może jeszcze dokupię. Zamówiłam jeszcze jedną paczkę z Newbie, bo akurat teraz były jakieś tam promocje i do mnie idzie, chociaż już nawet nie pamiętam, co tam zamawiałam. Na ten moment podzieliłam sobie rzeczy na w sumie te sklepy, z których kupowałam. Nie dzieliłam tego jeszcze na rozmiary. I pierwsza tutaj obok mnie rzecz, marka i sklep, z którego kupowałam ubranka, to jest właśnie Newbie. I to są bardzo fajne rzeczy dla noworodków. I ja tutaj sobie to skompletowałam w takie no, po prostu zestawy. Pierwszy zestaw jest w takim beżowym kolorze. Mi się beże tak średnio ogólnie <laughs> podobają, jeżeli chodzi o ubranka dla noworodków, ale mam troszkę tego. Najbardziej mi się podoba taki kolor błękitny. To zaraz Wam pokażę rzeczy w tym kolorze. I to jest akurat rozmiar 62, ale te body wydają mi się dosyć wąskie. Już wiem teraz, że może być problem z tymi tutaj guziczkami u góry, że te body są przekładane przez główkę dla takiego maleństwa. To różnie może być. No zobaczymy, te guziczki się odpinają, ale na ten moment no zostawię to i to już jest rozmiar 62, więc dziecko już będzie trochę większe, więc może będę miała wprawę w nakładaniu tego. I tu do tego są również takie ładne beżowe spodenki. I teraz zobaczyłam, że te spodenki mają wywijane nogawki, czyli trochę można powiedzieć, że to rośnie z dzieckiem. Drugi zestaw jest przesłodki, ponieważ jest on w takiej misie. Tutaj są z takiej cienkiej bawełny spodenki, takie leginsy w misie, do tego takie ładne body. Myślę, że to na początek to jest też 62, to będzie za duże, nawet do szpitala chyba tego nie zabiorę. Chociaż powinno się mieć, z tego co się orientowałam, do szpitala dwa zestawy 56 i dwa zestawy 62, więc może to w sumie zabiorę. Tutaj mam jeszcze trzy pary, nie, tu jest łącznie 6 par skarpetek. Jeszcze dokupiłam, bo to jest troszkę za mało. Tu są takie beżowe, one też będą właśnie pasowały do tych zestawów w kolorach beżowych. Tu są takie zwykłe kremowe i granat i jakieś paseczki. Kolejny zestaw jest w kolorze niebieskim.
I to jest to samo, co pokazywałam przed chwileczką w beżowym, czyli body, też rozmiar 62, mi się wtedy w sklepie to małe wydawało. No zobaczymy, może akurat będzie dobre, prędzej czy później będzie dobre. I do tego takie spodenki granatowe i jeszcze wzięłam sweterek, ale sweterek już jest mniejszy, 56 i można, jak będzie chłodniej, właśnie sobie to połączyć z tym zestawem i będzie się bardzo ładnie komponowało. Mam też trzy z Newbie, trzy takie komplety, trzy piżamy, to są takie na zamek. Myślę, że to może się dobrze sprawdzić właśnie z zamkiem, ponieważ to będzie się szybko rozpinało i zapinało. Od dołu też się rozpina. Pierwsza piżamka jest w takie fajne misie, w takim jasnym kremowym kolorze. Druga też jest w misie troszkę inne. I tutaj w jakieś takie leśne sarenki i lisy. Ładne kolorki mają i też widać, że to jest porządne, jeżeli chodzi o materiał. Więc tutaj też wszystko 60... Aha, i tutaj patrzę, to jest już 56. Ale to jest takie trochę luźniejsze. No to dobrze, że to jest w sumie w rozmiarze 56. To jest od 1 do 2 miesięcy. Czyli to już powinno być na początku jak najbardziej dobre. I to też się tutaj można odwinąć sobie rękawki, nogawki, więc posłuży na dłużej. To jest w sumie wszystko, jeżeli chodzi o Newbie, a kolejne zestawy, kolejny sklep to jest Next. I jeżeli chodzi o Next, słyszałam też, czytałam, że mają bardzo dobre materiały, to wzięłam również sobie zestaw kolejnych piżamek na zamek. Tym razem chyba są to już rozmiar 62. I to był taki zestaw trzech piżamek w takich kolorkach stonowanych, ale kolorowe. Dla chłopca te kolory są i tak, uważam, ok. Tutaj kolejna piżamka. To sporo tych piżamek będzie na zamek, ale to dobrze. I ja tutaj w ogóle nie kupuję z zakrytymi stópkami, bo wiem, że noworodek powinien mieć te stópki odkryte. Ewentualnie będę miała skarpetki, żeby nie zmarzło <laughs> dziecko, to nałożę po prostu skarpetki, a przez stopy dziecko eksploruje świat i ma bardzo dużo tam, czytałam, zakończeń nerwowych, więc te stopy powinny być odkryte, a nie zakryte. No i też trochę te zakryte body, co mają zakryte stopy, ograniczają ruchy, więc tak jakoś mnie to nie przekonuje. Więc kolejna piżama w misie, znaczy ja to mówię piżama, ale mi się wydaje, że po prostu to w ciągu dnia też nie można nakładać jako po prostu body zwykłe. Kolejna to jest w misie, taki ładny kolorek błękitny.
I tutaj też jest, czyli to był zestaw kolejny, zestaw trzech. I ta piżamka ma tutaj misia, takiego 3D, więc jakieś urozmaicenie. I też taka typowo chłopięca. Jeżeli chodzi o Next, to o właśnie, to jest ten kolor, co mi się bardzo podoba. Nie wiem, na ile kamera to oddaje, ale to jest taki royal blue, ja bym to nazwała. Jest piękny dla chłopca, uważam. I to jest taki sweterkowy kombinezon, właśnie jak będzie troszkę chłodniej, to sobie, to jest też 62, to będzie można właśnie na jakieś body ubrać. Więc taki sweterkowe body i taki sweterek zwykły z kapturkiem, też błękitny i z tyłu ma takiego misia, więc takie słodkie. Jak oglądałam sobie ubrania na Zalando dla noworodków, to wyświetliła mi się marka Ralph Lauren i jak ja to <laughs> zobaczyłam, te rzeczy, no to zamówiłam kilka. Pierwsza rzecz to jest sweterek też w przepięknym kolorze. Tutaj ma logo w takim żółtym kolorku. Rękawki nie są odwijane, one są tutaj zszyte. No ale uważam, że jest piękny i musiałam go <laughs> zamówić. To jest na 6 miesięcy. Chyba nie, bo to jest rozmiar 62-68. No ale może wypadać to większe, bo nawet te ubrania dla dorosłych z tej marki wypadają troszkę większe. Zobaczymy, ale no nie mogłam się powstrzymać. To jest też śliczne. Paseczki. To jest akurat już mniejszy rozmiar na 3 miesiące, 53-60. Więc myślę, że właśnie po wyjściu ze szpitala będzie już można to ubrać <laughs> dziecku. To jest taki zestaw słodki właśnie sweterek, też tutaj ma logo i do tego są takie sweterkowe spodenki, więc no myślę, że to jest piękne ten zestaw. Też to zostanie na pamiątkę na pewno. Takie ubranka są też ponadczasowe, więc myślę, że nawet dla dziewczynki też to będzie pasowało zdecydowanie, tak. I wzięłam też dresik Ralph Lauren w kolorze błękitnym, czyli takim, który mi się podoba najbardziej, z kapturem. Troszkę to jest prześwietlone, więc się wydaje jaśniejsze. Do tego są spodenki, jest bardzo przyjemna, miękka bawełna, one są delikatnie ocieplane. I to jest rozmiar 62-68 i też niby na 6 miesięcy, ale to coś tutaj się nie zgadza, bo wydaje mi się, że to będzie tak na około 3 miesiące. Akurat będzie zima, więc nada się idealnie taki dresik. Pozostałe rzeczy, które mam, są z H&M-u i tych rzeczy mam najwięcej, bo jakoś jak tam, oni mają też bardzo duży wybór, tam są pakowane w wielosztuki te rzeczy, więc wiele zestawów zamówiłam właśnie z H&M-u, już Wam pokazuję. Tutaj mam dwa zestawy z czapeczką, wszystko w tym samym princie i kolorze. Pierwszy to jest taki turkus, to jest, nie wiem co to za kolor w sumie, taki zgaszony błękit. I to jest rozmiar I to jest rozmiar 56, więc na początek jak najbardziej. Do tego jest czapeczka, spodenki to jest taka lekka bawełna, cieniutka, więc myślę, że jest ok. Tutaj jest też zapinane na zatrzaski, na taką zakładkę, że nie trzeba przez głowę przeciągać. I drugi zestaw w takim beżowym kolorze, też z czapeczką i to już jest większe, bo ja po czapeczce właśnie to się zorientowałam. To jest 62, więc czapeczka też jest większa. Spodenki są odwijane, więc tak zwane rosną z dzieckiem. Kolejna rzecz to jest zestaw czterech spodenek z elastyczną tutaj gumą. One są prążkowane, beżowe, takie właśnie zielone, kremowe i tutaj też jest zielony kolorek. I do tego kupiłam zestaw trzech body, które są w tych samych kolorach i z tego samego materiału, więc będę mogła sobie tworzyć po prostu takie zestawy z tymi spodenkami. O, na przykład to i to do siebie pasuje. Dużo mam też na krótki rękawek i dobrze, bo ja myślałam, że prawie w ogóle nie mam, ale właśnie dzisiaj jak to wszystko odpakowałam, to się zorientowałam, że mam sporo właśnie tych bodziaków na krótki rękaw i one prawdopodobnie się przydadzą właśnie pod te body na długi rękaw, bo jednak taka jedna warstwa może być troszkę za mało, jak będzie chłodniej, a właśnie ten krótki rękaw będzie idealny pod te długie rękawki, czy tam też pod ten sweterek. I to są rozmiary właśnie 56, to jest zestaw, to są takie totalne basiki, więc takie zwykłe body zapinane na zatrzaski. Przy okazji zobaczę, co mi się lepiej sprawdza, czy te zapinane na zatrzaski, czy te na zamek zasuwane. Myślę, że te na zamek, no ale zobaczymy, może kwestia też wprawy i przyzwyczajenia, jeżeli chodzi o te zatrzaski. Więc tutaj mam takie kolory beżowe i kremowe, a tutaj zwykłe, wszystkie takie same białe. I to też był zestaw raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć sztuk o takich pajacyków. Ale te już są w rozmiarze 62, więc teraz pytanie, czy nie powinnam dokupić jeszcze do tego w rozmiarze 56, żebym miała po prostu więcej. Kolejne spodenki i one są w rozmiarze 56. To też był taki komplet czterech. I to są takie malutkie w beżowych, jasnych kolorach bawełniane spodenki. I one w sumie idealnie pasują do tych body, ale tutaj ten krótki rękaw to na pewno w samym krótkim rękawku dziecko nie będzie, będzie za zimno.
I to są takie kolory brąz, beż, kremowy. Tutaj jeszcze jeden taki beż i jeszcze jedne kremowe. Więc jeżeli chodzi o spodenki, no to myślę, że jest wystarczająco. Wzięłam też zestaw zwykłych basiców na długi rękaw, rozmiar 56. To są takie zwykłe, nie wiem jak to będzie się jak to w ogóle będzie po praniu wyglądało, bo to trzeba w wyższej temperaturze wyprać. Mam nadzieję, że ta jakość będzie taka w miarę znośna z H&M-u, zobaczymy. Tutaj mam takie białe w paseczki i takie niebieskie. Wzięłam też takie ładne komplety, a ten jest akurat zwykły biały komplecik. To był chyba też zestaw trzech kompletów. I to jest rozmiar 56, więc dobrze, bo przyda się. Tutaj w takie groszki, body z długim rękawem i do tego są też spodenki. Słodko to będzie <laughs> wyglądało. I tutaj taki słodki zestaw z misiem, z uszkami i ten miś nawet jest tutaj z tyłu na spodenkach z takimi uszkami, <laughs> więc to jest akurat słodkie. I to też jest rozmiar 56. Stwierdziłam, że też przydadzą mi się jakieś bluzy, więc wzięłam komplet bluza plus spodenki, to jest rozmiar 62. To jest napisem hello. Właśnie fajnie też jest tutaj na te zatrzaski zapinane, więc po prostu będę mogła to całe rozpiąć, położyć dziecko i zapiąć. A drugi zestaw z bluzą w takim kolorze ciemniejszego beżu, też z misiem śpiącym. Do tego takie dresowe spodenki. One są już cieniutkie, to nie jest taki, ale są ocieplane, widzę. Aha, no to też się przyda. I to jest też rozmiar 56. I ostatnia rzecz z H&M-u to jest rozmiar 62, taki sweterkowy zestaw. Bardzo mi się podobają takie dzianinowe zestawy. To są leginsy, takie leginsy spodenki. One jedyne co to mają wąską gumę. No ale zobaczymy, jak będą niewygodne, no to po prostu nie będę nakładać. I do tego jest taki sweterek, też zapinany tutaj z boczku na guziki. O, tak to się prezentuje. Więc to są wszystkie rzeczy takie na początek, które kupowałam po prostu, co mi wpadło w oko, co uważałam, że mi się może przydać. I w sumie teraz jak to przejrzałam, to muszę pomyśleć, czy jeszcze coś muszę dokupić, czy jednak nie. Jeszcze raz to <laughs> będę musiała po prostu pogrupować sobie jednak na te rozmiary i zerknąć, jak to wygląda ilościowo. Ale wydaje mi się, że jeżeli bym już nic nie dokupowała, a raczej tak nie będzie, raczej jeszcze coś sobie dokupię, bo do porodu troszkę czasu zostało i pewnie coś się pojawi nowego, fajnego, co mi się spodoba, więc zamówię, to wtedy myślę, że wszystko to, co dzisiaj pokazałam, to na pewno jest wystarczająco. Jeszcze mi brakuje jakiegoś cieplejszego kombinezonu, to chyba chcę I zamówię z Engel ten z wełny merino, bo słyszałam, że on się dobrze sprawdza nawet do samochodu, też tą temperaturę dziecka trzyma w taki odpowiedni sposób, że nie przegrzewa dziecka. Poza skarpetkami, którymi brakuje, ale już domówiłam, więc będę miała więcej skarpetek. No to jeszcze czapeczki, może dwie albo trzy by się przydały. I taka ogromna lista wyprawkowa pozostałych rzeczy, które nie są ubrankami, <laughs> tylko po prostu niezbędnymi rzeczami. Już zamówiłam łóżeczko, tak ja będę miała dwa łóżeczka, jedno na piętrze, drugie na parterze. No i zamówiłam jedno właśnie na parter z opcją kołyski, na pilota, więc no zobaczymy, jak się sprawdzi, ale jeszcze tego nie wyciągałam z kartonu, żeby to się nie kurzyło, miejsca nie zajmowało. I mamy już też fotelik do samochodu. Bardzo mi się on spodobał i stwierdziłam, że od razu zamawiam. No i jeszcze takie rzeczy jak wózek i masa, masa innych rzeczy i będę tutaj na bieżąco pokazywać, jak już będę urządzała całą tą wyprawkę, kącik dla dziecka i tak dalej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli macie jeszcze jakieś sugestie dla mnie, to z chęcią poczytam komentarze i porady od Was, jeżeli chodzi o ubranka. I widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki, pa!